Słońce, wiosna zawitała już do Koszalina, jest bajecznie. A ja dzisiaj mam taki dzień, że muszę kupić jakiś fajny prezent. I polatam teraz po sklepach. Ogrodniczy, jakaś... O, do Rzecz Tortowa jeszcze pójdę. Może Action, Teddy, coś w tym stylu. No, zapraszam Was na kolejnego vloga. A jeśli chcielibyście zjeść oliwkę z własnego krzaka, to wystarczy 2600 i będzie wasze. Powiem Wam, że centrum ogrodnicze jest fajne. Kupiłam to, co chciałam. Znaczy nie wiem, co chciałam, ale to mi się spodobało, to kupiłam. Duże, ja zwiedziłam 1/3, ale już dzieci się nudziły, no i trzeba iść dalej. No bo wiadomo, że jak się jest matką, to nie sobie się wyznacza czas na różne rzeczy, tylko timing jest dziecięcy. Także podsumowując, jeszcze tutaj wrócę i zobaczę drugie 2/3. Ja już w atrium kupiłam jeszcze dwie doniczki tulipanów. Trochę zaszalałam, no ale w końcu jest oktawa Bożego, nie Bożego Miłosierdzia, tylko oktawa Zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, najradośniejsze święto w ciągu roku. Także no chyba to można trochę zaszaleć. Jestem w Rzecz Tortowa. Ja zawsze mam tutaj problem, co mam wybrać, bo to jest tego tak dużo. No, ale taki raj. I dzisiaj byłam już w raju dla ogrodników, teraz jestem w raju dla cukierników i robię zakupy dalej.
Wszystko, co dzisiaj miałam, to kupiłam i już teraz mogę iść do domu.